Lechia.net, biało-zielona strona życia. Serwis internetowy kibiców Gdańskiej Lechii.
Muszę przyznać, że drużyna Warszawy postawiła nam twarde warunki. Myślę, że to jest zupełnie inny zespół niż oglądaliśmy do tej pory. Pozyskali ciekawych zawodników z Ukrainy, z Tonga. Także mecz był bardzo fizyczny. Pogoda też sprzyjała takiej grze, także było dużo kontaktu, dużo szarż. Także na pewno po tym meczu czujemy wszystkie kości i mięśnie. Także obiliśmy się dobrze. Myślę, że też jest to dobre wejście tutaj w ligę, że mogliśmy z takim zespołem zagrać, który postawił dosyć twarde warunki i w młynie, i zagrał bardzo fajną, otwartą grę atakiem.
Dobra, za tydzień drużyna wyjeżdża do Krakowa. Z perspektywy zawodnika dobrze wiesz, że tam się bardzo ciężko gra. Jak myślisz, jak będzie wyglądało to spotkanie?
Myślę, że teraz w lidze nie ma słabych drużyn, także każdy mecz będzie ciekawy. Drużyna z Krakowa ma jako jedyna w Polsce Akademię Rugby, gdzie szkolą się młodzi adepci rugby i ma bardzo dużo młodych, zdolnych zawodników. Tu podam przykład Michała Jurczyńskiego, który gra w kadrze polskiej, a ma 19 lat. Bardzo fajny, perspektywiczny zawodnik. Także drużynę tworzą tacy ludzie, wsparci tam oczywiście doświadczonymi zawodnikami. Także myślę, że będzie bardzo, bardzo ciekawe widowisko w Krakowie, zwłaszcza że teren jest specyficzny, boisko jest zawsze takie gliniaste, ciężkie do biegania, po 80 minutach czuć to w nogach. Także nie gra się tam łatwo i na pewno jedziemy na ciężki mecz.
No właśnie. Mamy mecz z Krakowem, z Juvenią Kraków, a później mamy derby. No to nie pierwsze twoje derby.
Mhm.
Jak już się przygotowujesz do tego takiego, no w sumie ważnego spotkania tutaj dla trójmiejskich rugby?
No, my mamy, <laughs> można powiedzieć, dwa mecze derbowe, zarówno z Arką Gdynia, jak i z Ogniwem Sopot. Tutaj myślę, że tradycja większa jest meczów z Ogniwem Sopot, ale Arka Gdynia, no, na pewno jest to drużyna, która zawsze tutaj no, nas elektryzuje, także pojedynki Lechia Arka też bywają czasami legendarne. Graliśmy z nimi dwa razy, raz graliśmy z nimi w finale Mistrzostw Polski, raz w Pucharze Polski, także mecze te były zawsze na wysokim poziomie i podobały się kibicom. Mam nadzieję, że że pogoda dopisze. Gramy 7 kwietnia, także już zaczyna się wiosna, także mam nadzieję, że ludzi na trybunach trochę będzie. No a my ze swojej strony na pewno do tego meczu podchodzimy bardzo skupieni, zaangażowani. Przychodzą nasze rodziny, każdy chce się pokazać, zwłaszcza że tutaj też trójmiejska prasa tym żyje. Także no, na pewno jako zawodnik, który już tych meczów derbowych trochę zagrał, mogę powiedzieć, że do każdego meczu derbowego przygotowuję się tak samo i podchodzę tak samo skupiony.